Od pierwszego momentu, w którym słyszę dźwięk budzika, myślę tylko o jednym. Co mogę dzisiaj zrobić, żeby zrobić krok naprzód? Jak osiągnąć swój szczyt, który jest tak daleko? Ludzie widzą sukces, kiedy stoisz na scenie w blasku fleszy. Jednak sukces to rutyna dnia codziennego. Ciężka praca, planowanie, przygotowanie i realizacja. Nie ma tutaj miejsca na sławę. Dieta, trening i każda minuta życia poświęcona jest tylko jednej rzeczy. Byciu najlepszym. Dla mnie bycie drugim oznacza, że jeszcze wiele przede mną. Pasja i chęć realizacji jest tym, co nas definiuje. Przekazuję to innym i budzę w nich tą samą pasję, która zrodziła się we mnie lata temu. Ten sam głód bycia najlepszym. Kiedy przychodzi czas na trening, nie toleruję kompromisu. Przybliżam się do krawędzi i robię krok dalej. Nie uznaję twierdzenia, że czegoś nie da się zrobić. Wiem, że tam, gdzie jest pot i zmęczenie, jest także satysfakcja i sukces. Od pierwszego powtórzenia nie liczy się nic. Jestem w swoim własnym świecie, bez ograniczeń, gdzie sztanga jest zarówno moim najgorszym wrogiem, jak i przyjacielem. To starcie należy do mnie. Otaczam się tylko najbliższymi ludźmi. To oni motywują mnie na każdym kroku. Wspierają mnie wtedy, kiedy przychodzą chwile zwątpienia. Kiedy kończy się dzień, wiem, że spełniłem plan w 100%. Pytasz mnie, dlaczego to robię? Powiedz mi, dlaczego ty tego nie robisz. W głębi duszy jesteśmy tacy sami. Droga do sukcesu jest taka sama. Jesteś gotowy na swoją?